Hej, cześć, witajcie bardzo serdecznie na moim kanale, witajcie w kolejnym vlogu. Cześć, cześć. Witam się z Wami w dość niestandardowy sposób, ponieważ jestem w trakcie przyrządzania śniadania i chciałam Wam pokazać, co udało mi się ostatnio zdobyć w Sainsbury. Niestety nigdzie nie widziałam kiełek. Ich nigdy nie próbowałam, a kiedy zobaczyłam, że są dostępne właśnie w Sainsbury, to pomyślałam, musimy koniecznie wypróbować, więc zrobię nam kanapki. Kanapki z pomidorkiem, ze szczypiorkiem i z kiełkami. Zobaczymy, jak będą nam smakować. I <laughs> jeśli są tutaj takie osoby, które mieszkają w Anglii, w Wielkiej Brytanii, to są one dostępne. Można je dostać. Można je dostać w Sainsbury'm, ale podejrzewam, że większość z Was już to wie. A ja się mega ekscytuję, bo jest to taka nowość u nas na talerzu i zobaczymy, jak się sprawdzi. Podejrzewam, że raz na jakiś czas zajrzymy tam w ogóle, bo my w Sainsbury'm nie robimy zakupów, zazwyczaj w Asdzie, bądź w Lidlu, bądź w Aldi, albo ewentualnie od czasu do czasu jesteśmy w Tesco bądź w Marku i Spencerze, a tam było mnóstwo takich ciekawych rzeczy, między innymi właśnie salad topper, czyli już wcześniej wspomniane przeze mnie kiełki. Dobra, chciałam Wam wspomnieć, bo naprawdę jestem podekscytowana. Taka mała rzecz, a cieszy. Bardzo długo szukałam, nie mogłam znaleźć, a proszę, jest. Więc robimy śniadanie. Tak wygląda śniadanie, nie ma się czym chwalić absolutnie, bo lodówka jest pusta, więc wzięłam resztki i spróbujemy. Pewnie jestem ostatnią osobą, która próbuje kiełek. Zobaczymy. No, także czekam w ogóle na tego Thermomixa, bo chcę upiec własne bułeczki, własny chlebek zdrowszy, bo jak widzicie, tutaj jest białe pieczywo, ale pieczywo w Anglii jest bardzo trudno dostępne, więc wybaczcie. No, tak wygląda i jemy smacznego, jeśli coś jecie, i za chwilę uciekamy. Do naszego ubogiego śniadania Marcin, dzień dobry panie Marcinie.
Mhm.
Dzień dobry, dzień dobry. Dołożył oliwki. Tak, faza na oliwki trwa w najlepsze. Po naszym... Gdzie byliśmy? W Da Vinci, w tej restauracji? Po wizycie w restauracji Da Vinci ogromnie nam zasmakowały i jemy praktycznie teraz codziennie zielone oliwki. Smacznego. Jak ci smakują kiełki, powiedz? Pierwszy raz kiełki w ogóle w życiu jesz.
Takie bez smaku.
Bez smaku? Nie za bardzo. Za zdrowe dla ciebie.
Aha.
Okej, <laughs> dobra.
Nie dawaj mi kiełków, bo jestem na diecie.
Okej. Kiełki, kiełek czy kiełków?
Kiełków.
Na pewno?
Mhm.
Okej, dobra, skoro tak mówisz. Odzywam się do Was już twarzą w twarz, bo jesteśmy w samochodzie. Mamy kilka rzeczy do załatwienia, kilka paczek do odebrania. Marcin kupił sobie trawkę.
<laughs> Jak to zabrzmiało, jakkolwiek to brzmi.
Kurde.
Właśnie.
A, sztuczną trawę.
Sztuczną trawę na taras. Zobaczycie w przyszłym vlogu, co będziemy kombinować, co będziemy robić, bo w przyszłym tygodniu mamy zamiar no już dokończyć ten taras w sumie, bym powiedziała. No zakończenie sezonu jest! Zakończenie sezonu i my kończymy pracę na tarasie, ale teraz jeszcze odbieramy paczki, idziemy na szybkie zakupy, na kawkę i pokażę Wam też kilka rzeczy, bo naprawdę mam kilka fantastycznych rzeczy do pokazania.
Słońce.
U nas oczywiście się zawsze coś dzieje, zawsze jest ciekawie, więc mam nadzieję, że mimo, że już zaczęłam tego vloga, że Wam się będzie podobało. Zostawcie kciuka w górę, a my szybko spróbujemy się uwinąć, żebym Wam pokazała, bo mam kilka fajnych paczek do otwarcia. Tak, tak właśnie, tak. Tak? Proszę, proszę, proszę. Piękny blok czekoladowy. Uuu, ciepły talerzyk. Nice. Kurczę, powinnam Wam nagrać przed i po, bo nie często się zdarza, że Marcin sprząta lodówki. Chyba nigdy się to jeszcze nie zdarzyło. Zobaczcie, ile zrobił miejsca.
Tada! Pół lodówki puste.
No, brawo ty, brawo ty. A w drugiej jak ci poszło?
Czekaj.
To zaraz pół lodówki, ale nie zapominaj, że tego nie włożyłeś jeszcze do lodówki.
Czego?
Kurczak musi iść do lodówki tutaj, a ser w sumie zostaje na zewnątrz, bo musimy się rozpuścić.
A tak, no ale to jest co innego.
Bo wiecie, ja mrożę ser mrożony, ser tarty. No. Tak bywa, jak się kupuje 2 kg sera tartego, to potem trzeba zamrozić, poporcjować i zamrozić. No, powiem ci.
Dlaczego?
A, pokażę wam, co trzymam w lodówce. W lodówce trzymam fajne serum z witaminą C z Sesderma, naprawdę jest świetne.
Oszczędzasz czasu i pieniędzy.
Trzymam jeszcze to serum z Basic Lab, ale w sumie jestem już na końcówce, więc za chwilę się pożegnamy. I jeśli chodzi o kosmetyki, to trzymam moją maseczkę Don't Look At Me z Lusha, która jest cudowna i pomału zaczyna mi się kończyć. Mleczko kokosowe zawsze trzymamy w lodówce, żeby się oddzieliła ta gęsta część od tej...
A dlaczego?
Dlaczego co? Bo żeby nie było płynne mleczko kokosowe, bo możesz używać mleczka kokosowego w zamian za śmietanę i wtedy, jak masz jakieś, powiedzmy, tajskie, chińskie danie, tajskie chyba bardziej, tak?
Dlaczego ma się oddzielić? A dlaczego nie?
To wtedy możesz dodać to gęste i zagęścić sobie na przykład zupę meksykańską.
A nie możesz tak normalnie.
No nie, bo wtedy nie jest takie dobre. Albo curry jak robiłam. Pamiętasz, jak to curry robiłam?
Ale do pina colady musisz mieć takie ładne tam, wiesz.
Ale no to masz przecież na zewnątrz też mleczko kokosowe. Bardzo dobre. Kiełki mi bardzo smakowały. Ja jestem zadowolona. Mamy sporo jaj. No nie jest tak źle w tej lodówce. Jest troszeczkę... O, pokażę wam jeszcze to. Jak już mamy otwartą lodówkę, macie sprząta. To jest piwo... Jak to się nazywało w Harrym Potterze? Piwo kremowe, tak. To, które pili w Home Jak się nazywało to miasteczko? Home Switch? Home Switch? Chyba tak. Też muszę, nie, Ipswich nie, też muszę wypróbować.
Ipswich.
No, także Marcin posprzątał. Powiem ci, Marcin, że ja ci bym dała kciuka w górę. A czy inni dadzą ci kciuka w górę?
Nie.
Nie wiem, zobaczymy, zobaczymy, ale brawo ty, brawo ty, posprzątałeś, brawo. Jeszcze trzeba schować te kieliszki, bo nie ma na nie miejsca.
A, to już.
Ale ja znajdę, bo kredens też jest do wysprzątania, jeszcze do ogarnięcia.
Tak, to trzeba. Ogólnie myślę, że zanim tutaj jak Thermomix przyjedzie, to trzeba tu będzie zrobić porządki.
Trzeba miejsce znaleźć. Ja w ogóle nie rozumiem.
Połowę to trzeba zrobić.
Nie rozumiem, dlaczego ktoś, kto remontował tę kuchnię, zostawił tutaj tyle miejsca. To powinno być zabudowane. Kuchnię zawsze, zawsze zabudowuje się pod sam sufit, bo po co wam to miejsce? Po co to? Tutaj powinny być szafki i wtedy by było idealnie. Miejsca by było pod dostatkiem, a tak widzicie, musi to być szafka tutaj, której ja bym się chętnie pozbyła, ale przez to, że są tutaj owocki, mamy tutaj chlebek, a nie chcemy też wyspy za bardzo zawalać, bo będzie zawalona.
Wtedy mógłby być trochę wyżej nawet. Jakby.
To, no i tutaj jest jeszcze pudełko zła. Także nie ma miejsca na te rzeczy. Nie ma miejsca na te miejsce.
Mówię ci, słońce, kupimy takie koszyczki w takim kolorze i położymy je na górę.
Podoba wam się ten pomysł, bo mi powiem wam, że średnio. No ja rozumiem, że potrzebujemy tego i pewnie pojedziemy do TK Maxa i kupimy te koszyczki w pewnym momencie.
Czy w TK Maxie? Ja ostatnio widziałem, gdzie byliśmy ostatnio. Gdzie byliśmy ostatnio?
TK Maxie najlepszy.
Widziałem to. Coś takiego.
B&Q?
Możliwe, że w Biętkim.
Lidlu? Ale w TK Maxie na pewno coś takiego znajdziesz.
Nie, chyba w Biętkim. Coś właśnie podobnego.
No cóż, dobra, idziemy otwierać paczki. Mam paczki, wszystkie przyszły. Dzisiaj mamy dzień paczek, dzień kuriera. Najgorsze jest to, że prawie wszystko jest moje. Mamy tutaj też Marcina, bo nie chce mi się dwa razy przebierać i stwierdziłam, że od razu pokażę Marcinowi tak, jak to wygląda i będziemy decydować, co zostawiamy, co też nie.
Tak, dzień dobry.
Jeśli zastanawiacie się, co w tych paczkach jest, Marcin sprawdza, czy się nagrywa, czy nie. Bardzo ładnie, dziękuję. Dziękuję, dziękuję. To kupiłam przede wszystkim bluzy z kapturem, takie cieplejsze. Stwierdziłam, że mogą mi się przydać po tym, jak byliśmy na moich urodzinach w tych górach, chodziliśmy po tych wzgórkach, pagórkach i brakuje mi takich rzeczy. Brakuje mi przede wszystkim kurtki przeciwdeszczowej, więc jeśli macie mi coś do polecenia, to będę bardzo, bardzo wdzięczna, bo kupiłam jedną, zaraz ją sprawdzimy, ale kosztuje niemało, miliony monet i nie wiem, czy ją zostawię, bo aż mnie serduszko boli i portfel również, i moje konto bankowe. Kupiłam też kilka bluz i kilka innych rzeczy, o których już nie pamiętam, więc przejdźmy do przymierzania, do sprawdzania.
Kilka rzeczy chyba.
Otwieramy, otwieramy. Mam trzy rzeczy, dwie bluzy, które wyglądają pięknie, ale nie wiem, czy rozmiarowo będą spoko. I jedną koszulkę, która też była przepiękna.
Już ją otwieram, już sprawdzamy. O tak, lustro, was i Marcina, więc spoko. To tak, koszulka wygląda w ten sposób, mi się bardzo podoba. Panie Marcinie, co myślisz?
Mhm.
Nie prześwituje. Nie prześwituje.
Fajne. Nie no, fajne, fajne jest.
Gruba bawełna, ładny tutaj nadruk. Ten nadruk też jest taki fajny, bo on jest taki welurowy. No i ten tygrys.
Pokaż.
Pokaż, dotknij, masz.
Daj dotknąć.
Fajne, co? <laughs> Jeszcze dziewczyna miała tutaj tak związane i to tak ładnie wyglądało. Tak fajnie to wyglądało. No, ja tak nie potrafię. <laughs> Mamy dwie bluzy jeszcze i wzięłam dwie bluzy w fajnych kolorach. Jedna burgundowa, burgundowa, żółta, siwa, ale ma taki polarek, ma kaptur, kurczę, ma wszystko.
Taka zupa śliwkowa.
I zobacz w ogóle na ten sznurek, jaki jest gruby. Ma wszystko to, czego potrzebuję. Trochę się trzęsę po tej kawie tak naprawdę. I mam gadane, ale... I wzięłam, jaki to rozmiar jest? 8?
Ósemka, no.
Ósemkę bluza, nie? Nie wiem, czy będzie spoko.
No jak rękawy.
Nie, bo powiem Ci, że jak na mnie, na moje wielkie ręce,
Tylko czy się dopniesz? <laughs> Nie no, fajne jest.
takich bluz szukam, ale nie wiem, czy właśnie ósemka, czy M-ka by była lepsza. Bo nie pamiętam, jaką mam moją Adidasa, wiesz?
Zamiast sprawdzić, to ja zamówię sobie tak.
Nie, właśnie Adidasa nie jest napisane na tej bluzie.
Bo wycięłaś metkę.
Jaki to jest rozmiar? Nie, nie wycięłam właśnie.
Nie. To pokaż tą bluzę.
Właśnie nie, nie ma napisane. Pokażę Ci. Pokażę Ci. Już ci pokazuję, szukaj.
A jak znajdę.
Nie znajdziesz. Proszę. Właśnie coś w tym stylu szukam, ale coś ładniejszego. Jak wam się podoba? Dawajcie znać, jestem bardzo ciekawa, co myślicie. Ale powiem wam, że szukam takich bluz. Marcinie, co myślisz?
Nie no, fajna tylko kurczę, tak z tego co tak widzę, że ciągle ją tak podciągasz, to
Czy jest za krótka? No ja wszystko podciągam, bo osoby, nie wiem, jeśli jest tutaj ktoś wysoki, 1,75 m i wyżej, to dajcie znać, czy wy też macie taką manierę, że cały czas wszystko pociągacie w dół.
nie, manierę.
Ej, ale podoba mi się. Fajna jest. Ma ten polar taki. Tylko właśnie nie wiem, kurczę, ja bym chętnie M-kę wzięła. Ale ta druga to jest dopiero sztosik. Piękna jest, tylko że tak w ogóle się nie dopnę, nie tak.
No, ale koszulka jest okej, nie?
Będę jak krewetka.
A koszulka też jest ósemka.
No też jest ósemka. Mówię, że się dopnę. Spoko, ale...
No nie. To widać już, wiesz? Widać, że jest za mała.
Ale po prostu te bluzy są...
Chociaż to zależy jak ten. Jak lubisz.
Nie no, bo ogólnie to jest spoko, tylko wolałabym większy rozmiar. Więc chwilę chyba poczekam. A wy co myślicie? Dajcie znać. Ładna jest. Ona jest piękna. Jeszcze do tej koszulki ona tak ładnie wygląda. Koszulka zostaje, to na bank. Bluzy chyba oddam.
Nie, fajny materiał.
No, bluzy oddam.
Baby blues.
Ale są idealne na jesień, na jakąś podróż, na jakieś chodzenie kilkugodzinne.
Saka.
To może przymierzymy moją kurtkę przeciwdeszczową. Robię to z gracją. Piękna jest.
A może to jeszcze podoba.
Wygląda tak. Mi osobiście się bardzo podoba. Tylko trzeba ją przetestować, czy rzeczywiście jest przeciwdeszczowa. Można ją wyprać. Kolor jest świetny.
No to poczekaj, to zaraz pójdziemy na zewnątrz i cię obleję wodą.
Kolor jest świetny. Ja już chyba spasuję. Podoba mi się, jak wygląda w środku. Spoko.
Tak?
Co myślisz? Co myślicie? Piszcie. A jeśli macie do polecenia jakieś fajne firmy z kurtkami przeciwdeszczowymi, to będę bardzo, bardzo wdzięczna. Mieszkać 8 lat i dopiero teraz kupić kurtkę przeciwdeszczową. No ale jest mega. Trochę odstaje tutaj, nie? Ale to nie o odstawanie chodzi, tu chodzi o to, jak ona będzie właśnie działać. Nie podoba mi się. A ty co myślisz?
Też mi się podoba.
Kurczę. To niedobrze.
To niedobrze.
To niedobrze. Dobra, dobra, to. Poczekamy z decyzją.
To jest na morze.
Słucham?
To jest na morze.
To jest na morze. Ale zobaczcie, tutaj są nawet kury! I mamy jeszcze jedną szybko, odpakujmy sobie tę paczkę z Zalando. Zamówiłam buty, ja się przygotowuję. Ale pokaż najpierw kurtkę, wiesz? Najpierw sobie porównamy kurtkę, ale buty mam tutaj, to będzie ciekawe. To jest druga kurtka przeciwdeszczowa.
Ten żółty już nie jest taki fajny. <laughs> Ale bardziej w góry.
Ten żółty już nie jest taki fajny. Ma misia. I MK według mnie.
<laughs> A już taka bardziej toporna jest, nie? Taka cięższa.
A tu nie chodzi o to, żeby ona była ciężka.
No.
To chodzi o to, żeby od wiatru cię bardziej chroniła i żebyś się nie zapocił.
Ale ta ma chyba przyjemniejszy w dotyku taki bardziej.
Czy ja wiem? To ma to już takie dziwne.
No ten jest taki bardziej gumowy.
No. No wiesz, no przecież deszczowa. Ogólnie spoko, ale... Ej, zobaczcie, ja zamówiłam też bluzę. Bardzo mi się podobała. Mogę sobie odmówić.
A.
Taka. O nie!
Co?
Ona będzie krótka.
A, z pępkiem na wierzchu będziesz chodził.
Jaki to jest rozmiar? SK! Czemu SK robią raz dobre, raz złe? Dobra, przebieram się.
Co? Nie to, z czego się spodziewałaś? Dziwne te rękawy są bardzo. Tak, rękawy zaczynają się w łokciu.
Ej, ale do tych moich mom jeans, do tych wysokich, no fajnie by wyglądała. Co myślicie? Jest inna. Na pewno to jest coś innego. Zastanowię się. Dajcie znać.
Mhm.
O nie. Chociaż.
Nie taka zła właśnie, tak?
Chociaż. Chociaż.
Chociaż!
<laughs> Ciągle coś poprawia, ciągle coś podgina, ciągle coś...
Czekaj, to muszę coś.
<laughs> To tak mnie śmieszy.
Odpada.
Odpada?
Mhm.
Tak?
Wiesz dlaczego?
Nie czuję się
Bo ja tak średnio przepadam za rękawami 3/4 i jak widzę, że tak jakoś ten rękaw tak mi nie leży, to jest dla mnie takie o.
comfortable. Komfortowo. Aha, dobra. Dobra, ale ciągle podginasz rękawy, ale nie przepadasz, dobra.
No bo z podgiętym rękawem jest spoko. Znaczy ja będę tak cały czas chodzić z podgiętym rękawem.
Dobra, no dobra, no to odpada, to super. Fajnie, że najtańsza rzecz odpada. <laughs> Cieszę się z tego niezmiernie.
Też North Face. Czarna tym razem, tylko że krótsza. I to jest rozmiar S. Waterproof, windproof and breathable. No dobra, sprawdźmy to, chociaż nie ukrywam. Na rzep! Tego jeszcze nie grali. No to raczej jak już jest na rzepce, raczej odpada.
Domek? No dobra. Czego?
Co?
Dlaczego?
No bo ten rzep zawsze się tak brudzi bez sensu. Nie miałeś nigdy butów na rzep?
Nie no, miałem do pierwszej...
Chociaż?
W zerówce miałem tylko na rzecz. Ten. Się nauczyłem dopiero ten. Pod koniec zerówki wiązać.
Krótka jest, wiesz? Krótka, ja to lubię takie... Chociaż czarną też bym chętnie przygarnęła.
<laughs> Bardziej taka smart.
Ją. No jest smart, no. Taka, wiesz, na wyjście tak ten... Ładnie wygląda, co?
Na spacer z psem.
Tak samo chciałam powiedzieć, ale tak mi przykro, że nie mam psa, więc nie mówię tego na głos.
Chociaż nie, ta na spacer z psem też jest fajna. Chociaż pies ci ubrudzi.
No.
No tylko MK tak czy siak chyba by była lepsza.
No MK wiadomo, w moim przypadku, ale M widocznie nie było, bo ja bym raczej MK brała, także tak, The North Face. Nigdy nic z tej firmy nie miałam, ale zawsze mnie to tak troszeczkę tak intrygowało i tak samo jak Superdry, zawsze się zastanawiałam. Dobra, lecimy jeszcze z ostatnią rzeczą.
A nie, jeszcze przymierz to!
A to jest twoje!
To jest moje, ale możesz przymierzyć, bo ty fajnie, fajnie ci w czapeczkach.
Tak?
A?
O, to komplement od męża. A, widzę, że znowu taka. Podobno. Nie będę wyciągać jeszcze góry. O, ale dużo. Znaczy, trzeba mieć tyłu troszkę tam podciągnąć. A, ona jest klasyczna taka, zobaczcie. O.
Jak te stare takie USA, pamiętasz?
Okay. Prezentacja na żywo. Ulala! Przygotowania na jesień. Że moje uda wyglądają teraz jak parówy.
Nie, dlaczego?
Co myślimy?
Nie.
Powiedzmy, że może godzinę bym wytrzymała.
Tak?
Jak samochody do samochodu.
W sensie w samochodzie byś wytrzymała, tak?
Mhm. Tak się przyjechać po prostu. Nie no, tak to spoko. Dajcie koniecznie znać, co myślicie. Tutaj był pełen miszmasz. Wszystkiego po trochu. Za takimi butami się rozglądałam już od dobrych 2-3 lat. I te są całkiem, całkiem niezłe. Panie Marcinie, od 1 do 10?
8,5.
O kurcza! O kurcza. No dobra, na pewno nie do tych jeansów
Z sukienką jeszcze bym zobaczył.
No zaraz przymierzę, sprawdzę. Dawajcie znać, co myślicie, co powinnam zostawić, a co nie, co odesłać. Jak wam się podobają buty, jak wam się podoba kurtka, czy macie mi do polecenia jakąś kurtkę przeciwdeszczową i czy macie do polecenia jakieś buty właśnie tak do chodzenia po górach, po skałkach, bo też szukam czegoś. Ostatnio znalazłam fajne z Adidasa, ale nie mieli mojego rozmiaru, więc na pewno będę szukać, bo chciałam coś takiego czarnego, dobrego, na pewno nie pojadę już w białych Nike'ach, bo muszę jeszcze wyprać, jeszcze tego nie zrobiłam, wybrudziły się strasznie, ale potrzebuję jakichś fajnych, wygodnych butów do chodzenia w górach, więc jeśli macie do polecenia, to dajcie koniecznie znać. Mam nadzieję, że Wam się takie małe mierzymy we vlogu podobało. A teraz uciekamy, sprzątamy. Ja jeszcze sobie przymierzę te buty do czegoś innego, ale powiem Wam, że no jest ciekawie, jest ciekawie, bo nawet mi się podobają. Fajnie by było, jakby były czarne, ale ten kolor też jest całkiem, całkiem fajny. Czy ja zawsze mam takie gadane, jak zrobię takie lepsze zakupy? Spójrzcie na to. No tak mi się to podoba. Pięknie to wygląda. Marcin mówił, że nie będzie to ze sobą grało, a ja mówiłam tak. I mówię, babcia byłaby ze mnie dumna, bo moja babcia ma...
Byłaby, będzie.
Babcia będzie. No byłaby, w sensie nie widzi mnie teraz, tak? Bo moja babcia ma bardzo dobre wyczucie stylu. No i powiem wam, że bardzo mi się podoba, bo tę sukienkę, spódnicę w sumie, można pociągnąć bardzo, bardzo wysoko i zakrywamy sobie i wygląda fajnie. I mi się podoba. I buty chyba zostaną. Przeżyję. Muszę je tylko dobrze zaimpregnować, bo to jest zamsz. Mega mi się podoba. Dajcie znać, no ja jestem zachwycona. Polowałam na te buty bardzo długo. Na takie buty w sumie. Bo nie konkretnie na te, ale jak na takie szpilki z takim czubem. No. Fajnie! Ej! Fajnie. Podoba mi się. Nie wiem jak wy, ale przez to mierzymy, tak w sumie możemy to nazwać, bo nie wszystkie rzeczy jednak ze mną zostaną, poczułam taki jesienny vibe i zachciało mi się jesieni. Sama nie wierzę, że to mówię, bo ja jestem raczej fanką takich ciepłych miesięcy, ale od czasu do czasu tęsknię za takimi jesiennymi wieczorami. Podejrzewam, że będę żałować tego, co teraz mówię, ale naprawdę te buty, musicie przyznać, że są całkiem niezłe. Ja jestem w szoku. Szukałam takich butów od 2 lat, nic ciekawego nie mogłam znaleźć, aż w końcu coś takiego pojawiło się na Zalando, dodałam sobie do zakładki i czekałam, kiedy będzie jakaś promocja, jakaś przecena. Na szczęście się wydarzyła, więc od razu je zamówiłam, wrzuciłam do koszyka i to jest rozmiar 7,5. Ja mam zazwyczaj 7, ale przy takich butach wolę troszeczkę większe i 7,5 leżą idealnie.
Więc myślę, że akurat te buty ze mną zostaną. Nie wiem, co zrobię z tą kurtką przeciwdeszczową, bo potrzebuję takiej kurtki. Naprawdę wiem, że potrzebuję, że wypadałoby w coś takiego zainwestować i w niektóre ubrania warto według mnie inwestować. Na przykład jakiś fajny płaszcz, jakieś dobre buty, czy właśnie kurtkę przeciwdeszczową. Więc jeśli znacie jakieś fajne marki, dobre marki, które zajmują się takimi kurtkami i te kurtki wyglądają też ładnie, bo nie chodzi mi o to, żeby były tylko i wyłącznie przeciwdeszczowe, ale żeby też fajnie wyglądały. Na przykład ta żółta to wnętrze według mnie prezentuje się fenomenalnie, ale nie jestem pewna właśnie, czy chcę ją zostawić, bo kosztuje sporo. Poszukam na pewno jeszcze czegoś i zobaczymy. Zobaczymy. Mam nadzieję, że wy dacie mi znać. I napiszcie, co myślicie o tych rzeczach, co byście zostawili, co też nie. Na pewno zamówię, a raczej będę się rozglądać za tymi bluzami z kapturem z Superdry w rozmiarze M, bo S była w miarę ok, ale za bardzo mnie ściskała. Ja potrzebuję takiego luzu, jak przy tej bluzie z Adidasa, a mam tylko jedną taką bluzę rozpinaną, a chciałabym troszeczkę więcej, chociaż tak dwie, trzy, żeby były właśnie na jesień, na zimę i żeby mi służyły, bo tę bluzę z Adidasa mam już jakieś 2-3 lata i cały czas w niej chodzę, cały czas. Tak samo jak w tej kurtce jeansowej mogliście mi ją ostatnio zobaczyć, mogliście mnie w niej ostatnio zobaczyć we vlogach, czy to właśnie z moich urodzin, kiedy wybraliśmy się na te skałki, czy w tym ostatnim vlogu. Ja w niej naprawdę żyję. To był jeden z lepszych zakupów, ona kosztowała, nie była droga, jak na taką kurtkę, wyprałam ją i też jest fantastyczna, więc takich ubrań właśnie szukam, które będą dobre i będą dobre jakościowo, będą ładnie wyglądały, ale też ten materiał, to wszystko będzie naprawdę takie wybitne, że wiem, że posłuży mi to przez kilka kolejnych lat. No, to tyle jeśli chodzi o ubranie. Ja teraz robię nam smoothie, mamy jeszcze kilka rzeczy do zrobienia. Chciałam też zrobić trening i obiad, chociaż powiem Wam, że jest dość późno, troszeczkę zajęło mi to rozpakowywanie tych paczek. No, powiem Wam, że to były takie już powiew jesieni. No, poczułam taki powiew jesieni przez te ubrania. Dajcie znać, co Wy zamierzacie sobie kupić na sezon jesienno-zimowy. Czy macie jakiś plan, czy zmieniacie garderobę, czy może już wszystko macie. Ja bym na pewno chciała jakieś sukienki, bo na przykład ta spódnica w panterkę, którą widzieliście, bo chyba ją widzieliście, co? Bardzo mi się podoba i to też był świetny zakup w Mohito. I to jest coś, czego normalnie ja bym nie kupiła, ale stwierdziłam, dobra, czasami trzeba wyjść ze strefy komfortu i teraz ja ją uwielbiam. Na pewno będę szukać czarnej ramoneski, takiej dobrej, bo niestety ta z Topshopu mi się, widzieliście kiedyś, ona mi się no rozwaliła.
Niestety ten materiał pękł, ale popękał. Niestety tak się stało, ona miała już kilka dobrych lat, chyba 6 mi się wydaje, więc może będę szukać, znaczy na pewno będę szukać czegoś pokroju tamtej ramoneski, bo ona była fantastyczna. Ciężko mi znaleźć coś podobnego i mam nadzieję, że może w Topshopie coś znajdę, albo Only, ten sklep bardzo mi zaimponował. Tak samo jak Superdry zaczął mi się podobać i The North Face. Coś, czego kiedyś w ogóle nie kupowałam, w ogóle te sklepy mnie nie interesowały, a teraz podobają mi się. No Only, te mom jeans, które mam, są świetne. W ogóle zauważyłam, że mam takie swoje elementy garderoby, które uwielbiam, które świetnie leżą i po które często sięgam, ale to chyba dobrze. Chyba tak powinno właśnie być. Dobra, bo jestem bardzo głodna. Lecę zrobić nam szejka, a później zrobię obiad, bo musimy jeszcze posiedzieć nad jedną rzeczą. Też bardzo ekscytującą i ciekawą, ale o tym na pewno Wam jeszcze kiedyś powiem. Jak widzicie, ja jestem po treningu z Martą z Codziennie Fit i tak, znowu do niej wróciłam. Robię sobie przerwę od Moniki Kołakowskiej. Wiecie, że ja lubię przeplatać treningi dziewczyn i raz ćwiczę z jedną, raz ćwiczę z drugą i teraz właśnie wróciłam do Marty. Wczoraj robiłam pierwszy trening z nią po przerwie i powiem Wam, że dzisiaj rano miałam zakwasy. Dzisiaj wieczorem, bo wczoraj robiłam rano trening tak około 6 rano, a dzisiaj <laughs> robię około 10 wieczorem, więc chcieć to móc i wydaje mi się, że zawsze znajdzie się w ciągu tygodnia ten czas na trening, te trzy, ja robię 3 razy też, nie mogę się wysłowić, 3 treningi w tygodniu, które mają tak mniej więcej 30-40 minut, bo no brakuje mi tego czasu, wiadomo, chyba jak każdemu, ale staram się, aby ten trening w ciągu tygodnia się znalazł, plus robię dużo, dużo kroków, z czego też bardzo, bardzo się cieszę. I to był trening modelujący, który trwał chyba 30, równe 30 minut, albo tam 30 z haczykiem i podejrzewam, że poczuję go jutro, mimo że nie spaliłam jakoś super dużo kalorii, bo spaliłam około 150-170 kalorii, to wydaje mi się, że od czasu do czasu taki trening warto zrobić. No, ja idę się kąpać, za chwilę zjemy jeszcze wieczorny obiad, który przygotowałam wcześniej, ale dzisiaj naprawdę nie było czasu na jedzenie, nie było czasu na nic. Dopiero wieczorem mogłam skoczyć na matę. Cieszę się bardzo, bo sobie założyłam 3 treningi w tym tygodniu i to jest mój drugi wykonany, zrealizowany trening.
Lecę i jeszcze podejrzewam, że się do Was odezwę wieczorem i już się pożegnam. Tak wygląda nasza kolacja. Jest to zapiekanka gyros. Ja Wam podlinkuję przepis na dole, bo robi się ją mega szybko, a jest bardzo, bardzo smaczna. Polecam serdecznie. Jest tutaj kurczak, ryż, sos, ser, mozzarella, tarty. Mamy też paprykę, ogórki kiszone i kukurydzę, z tego co pamiętam. I naprawdę robi się to w mig, a danie jest spokojnie na 2 dni. Więc polecam Wam serdecznie, kiedy się śpieszę, kiedy <laughs> nie mam czasu, a chcę zjeść coś dobrego i pożywnego, to wjeżdża właśnie taka zapiekanka. Przepyszna. I na górze jest posypany jeszcze ser, jak widzicie, i natka pietruszki. Smacznego! Jedziesz z sucharkiem i spadamy, bo już zasypiam po prostu na siedząco.
Przez jaką rybę można skakać?
Przez jaką rybę można skakać?
No.
Przez morsa.
Dlaczego przez morsa?
Nie wiem. To nie jest ryba. Przez karpia.
Dlaczego przez karpia?
Przez łososia.
Przez jaką rybę można skakać?
Przez dorsza.
Albo nie, przez jakie ryby można skakać?
Nie wiem.
Przez płotki.
Powinnam wiedzieć, ale jestem już zmęczona. Podejrzewam, że większość z Was odgadła. Tak, to był bardzo wyczerpujący dzień. Jest późno, my lecimy spać. Dajcie znać, co powinnam zostawić z tego mojego mierzymy. Poczuliśmy dzisiaj jesień. Naprawdę poczułam dzisiaj taki powiew jesieni.
Dlaczego?
Przez te ubrania, wiesz? To, co przymierzałam, to wszystko takie, kurczę, jesienne bardzo. No. I mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeśli tak było, to zostawcie kciuka w górę. Nie macie, nie? Kciuki są zawsze na tak. Możecie zasubskrybować, a my się żegnamy. Dziękujemy bardzo za oglądanie. Trzymajcie się na razie. Pa!